Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Trochę mnie nie było, różne sprawy rodzinne spowodowały, że nie mogłam i składać zamówień i pokazywać Wam tego, co zamówiłam oraz nagrywać filmów, ale już jestem i pokazuję. Tym razem jest to film z moim zamówieniem z katalogu 5 2024 roku. Ten katalog jeszcze obowiązuje do 15 kwietnia. Dosyć późne jest to zamówienie, ale no, chcę jeszcze Wam je pokazać, żebyście zobaczyli, jak tam sobie, co tam sobie zamówiłam. Chyba parę rzeczy sobie zamówiłam, dwie czy trzy, no i jest to zamówienie też dla klientów. Nieduża paczka, zamówienie na 51 punktów. I pokazuję, co tutaj mam. Może zacznijmy od zapachu. To nie sobie zamówiłam, to zamówiła moja koleżanka. Zapach Elwi i ten zapach w katalogu piątym jest na stronie 77, tak patrzę, 77 i pokazuję. To jest ten zapach, taki konwaliowy, wiosenny. Konwalia, białe kwiaty, białe piżmo, harmonijny zapach łączący bukiet białych kwiatów, pudrowe białe piżmo oraz delikatną i zarazem dziką konwalię. 50 ml. Ja tego Wam nie otworzę, ale przygotowałam swoje pudełeczko, żeby pokazać. Może tak nawet w ogóle odsunę, żeby pokazać. Zapach i buteleczka wygląda w ten sposób. Taki bardzo leciutki, wiosenny zapach. No, na tę porę roku świetny, także dobry wybór. Ja też będę chętnie właśnie teraz z tego zapachu korzystać. Poza tym mam, jeśli jesteśmy przy zapachach, to takie perfumetki Divine, Amber Elixir, na pewno znacie te zapachy, i Giordani Gold. Te były w sprzedaży online tylko. Natomiast ten zapach był w katalogu. Na 63 stronie, to też moja koleżanka zamówiła.
To jest ten zapach. A tu jest właśnie perfumetka. Perfumy Giordani Gold Essenza 129,90 zł w tym katalogu. Natomiast ta perfumetka 8 ml, mini spray 26,99. Oczywiście otwierać nie będę. Gdzieś nawet mam, ale nie będę otwierać. Mogę otworzyć z kolei tutaj Divine, bo Divine wzięłam sobie, szczególnie na wyjazdy. Opłaca się korzystać z tych małych zapachów, albo nawet do schowania, albo nawet schować do torebki. Też one się bardzo fajnie sprawdzają. Pokażę Wam, jak to wygląda. To jest taka mała perfumetka do torebki. Jeśli znacie ten zapach Divine, to jest identyczny. Taki ten klasyczny. A więc to mam. I zapachów już chyba nie mam żadnych. Mam, też nie będę tego otwierać, bo to jest w zamówieniu. Zapakowany Pumex. A Wam pokażę w katalogu. Pumex, on był w katalogu na stronie 162, 162. Tak wygląda ten Pumex. Delikatnie masuje skórę okrężnymi ruchami. Następnie użyj ulubionego kremu do stóp. Umyj kamień ciepłą wodą i pozostaw do wyschnięcia. To jest ten Pumex. I mam jeszcze krem do stóp zawierający naturalny kojący rumianek i olejek jojoba, które poprawiają jędrność, elastyczność skóry. Ma cudownie gładką konsystencję. Niewielką ilość kremu wmasuj w czyste stopy. Zmiękczający krem do stóp Fit Up na każdy dzień. To jest 150 ml. Tak to wygląda. Mi się wydaje, że on jest że taki identyczny, to jest ten sam krem identyczny, który był, tylko miał troszeczkę inne opakowanie. Właśnie był z rumiankiem, z tym olejkiem jojoba, więc myślę, że to się tylko zmieniło opakowanie. Poza tym mam jeszcze krem Royal Velvet. Ten krem też już Wam niejednokrotnie pokazywałam. Jeśli się ten krem zamawiało, to wówczas Wówczas była darmowa przesyłka. No i zamówiłam sobie taki w sztyfcie, zaraz zobaczę, czy ja go znajdę, w sztyfcie puder. Ja już Wam go chyba kiedyś pokazywałam, bo i miałam troszeczkę inny kolor. Tutaj mam, nie przygotowałam, na której stronie on jest, ale teraz może uda mi się go znaleźć, tak szukam. Chyba nie, ale to po prostu go Wam pokażę, jak on wygląda. To jest taki kolor Ivory Nude, więc taki uniwersalny, mam nadzieję. O, właśnie w ten sposób wygląda. Taki kolorek, więc wydaje się, że jest w porządku. Dobrze się rozprowadza. No, myślę, że będę z tego koloru będę zadowolona. Więc to. I mam jeszcze... A, to jest taka... Jak się zamawiało, składało zamówienie za 50 punktów, to dorzucali jeszcze jakiś prezent. Więc ja dostałam taki prezent, maskarę. Nie znam tej maskary, nie wiem, czy jest dobra. Jakoś tak maskary na razie nie potrzebuję. I mam dwie pomadki ze strony 43. Pomadki dwie, ale to nie są dla mnie, to są pomadki w zamówieniu. Mam jeden kolor, ten różowy. O ten, taki, o ten, 41 639, taki kolor. I jeden mam, o ten jeszcze. Więc te dwie pomadki, ja tylko pokażę Wam, że one są małe. To nie są takie rozmiarowo duże pomadki. O takie, niewielkich rozmiarów, matowe. Tu mam jedną i drugą. O, w ten sposób. Czyli to są takie pomadki. Zaraz Wam powiem, ile tu jest. One chyba mają dwa. Zaraz 43 strona, jeszcze raz zerknę. 43.
One mają 2,5 grama, takie nieduże rozmiarowo. Matowe i to jest smukły sztyft nasycony bogatymi pigmentami, odżywczymi olejkami. Zapewnia 12-godzinną trwałość, intensywny kolor oraz komfort. Ja muszę powiedzieć, że one były w cenie 29,99, dużo osób je kupuje, więc chyba są zadowoleni klienci z tych pomadek. Ja tej pomadki, ja tylko takie te większe pomadki miałam i z tych, ale to chyba takie same, identyczne i z tamtych, tych większych jestem bardzo zadowolona, więc to jest chyba to samo, tylko po prostu mniejszych rozmiarów. A i jeszcze krem do tej perfumetki. Raz miałam zamówiony Giordani Gold Essenza, czyli strona tam chyba była 40, 63, czyli ten kremik. Jeszcze raz przypomnę, że tutaj mamy kalabryjską bergamotkę, kwiat pomarańczy, esenza i toskańskie drewno. No i jeszcze kolejny katalog. Katalog już szósty, który obowiązuje od 16 kwietnia do może takie troszeczkę zbliżenie zrobimy, do 6 maja. I chyba nowe zapachy się pojawiają. Tak, chyba nowy zapach, nowość. Rewitalizujący zmysły, wodny zapach ze świetlistymi aspektami głębin morskich, świeżymi nutami owocowymi, tajemniczą drzewną bazą, gruszka. A i słuchajcie, akord mineralny i przy zakupie wody perfumowanej gratis wodoodporny tusz do rzęs. Nowy zapach, tu damski, chyba męski też. No ja zresztą chyba Wam zrobię tutaj darmowa dostawa przy zakupie tych produktów. Dajcie znać, czy chcecie przegląd tego katalogu. Jeśli będziecie chcieli, to oczywiście zrobię taki przegląd. Jeśli nie, to nie. Po prostu odezwijcie się do mnie, czy w ogóle Was ten przegląd interesuje. Teraz mam trochę czasu, to ten przegląd będę mogła oczywiście zrobić. Przejrzymy wspólnie i zobaczymy, co warto w tym katalogu zamówić. No to tyle, co Wam dzisiaj przygotowałam. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału i do następnego razu. Cześć!